Tam, gdzie jest ten autobus, jest główna droga i zjechaliśmy taką wiejskim takim dojazdem tutaj do chatki. Tam na dole jest jakiś teren rolniczy, kolejne chatki. No i my tutaj u kogoś na polu po prostu się dzisiaj rozbijamy. Looking for place? Where do you think is good? It need to be flat. Maybe here? It's more flat here. Yeah? Poradzi się jakoś. Ważne jest, żeby namiot leżał w miarę na równym. Teraz pewnie w komentarzach usłyszę, że ale jak to? O, ktoś ci rozkłada namiot. Jak, jak to może być? Jak śmiesz? Sam sobie powinieneś rozłożyć. Tak, zazwyczaj tak robimy. Zazwyczaj sam sobie rozkładam namiot, natomiast tu jesteśmy w pracy. Każdy ma swoje obowiązki. Jest kucharz, który gotuje, jest kierowca, który jedzie, jest fotograf, który fotografuje. Jest gościu, który pomaga przy rozkładaniu namiotów, bagaży i tak dalej. Każdy ma jakieś zadanie. Każdy musi mieć pracę. Ważne jest w tym kraju, żeby mieć pracę. I tak to wygląda po prostu. Więc bez hejtów tam. Kurczę, ale tu są skały fajne. Z taką fryzurą, trochę jak moja. Dobra. Tak już nic więcej tu nie nagram, ani nie zrobię zdjęć. Więc idziemy pomóc młodemu z namiotem.
Now we go, yes?
Now we go. Zobaczycie, jak młody jeździ. To jest wariat.
Tylko tam nie podpalaj, bo skurwa prawie skończymy.
Jedziemy na market. Gdzie jakie safari?
Dzieciaki jadą.
Ale jak byliśmy w tamtej miejscowości, to dużo ludzi z medalami szło, więc tam są jakieś zawody sportowe, może jadą na mecz krykieta.
Tak, jakieś zawody były dzisiaj. Ja bym, ja bym siatkówkę obstawiał.
Albo w paletki, w paletki będą grać.
Siatę pewnie. No to młody dowiózł nas na targ i powiedział, że jedzie naprawić oponę i że będzie tu za jakąś godzinę. Nie wiemy, gdzie pojechał. Pojechał gdzieś z dala poza miasto. Może tutaj nie mają po prostu jakiejś, jakiegoś warsztatu, albo nie mają dobrego warsztatu. Pojechał, zostawił nas, ale wziął numer telefonu, więc jakoś się spotkamy. O ile mi telefon nie padnie, bo mam chyba dziesięć procent czy dziewięć procent. Zaczyna się robić zimno, nie wiedziałem, że tu będziemy godzinę. Nic sobie nie wziąłem na górę, ale mam coś innego, co mnie rozgrzeje. To jakieś lokalne taksi. Dzieciaki biegają prawie pod samymi kołami, niektórzy grają w piłkę. Życie się toczy. Teraz patrzcie jak... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więcej niż piętnaście osób będzie chciało wejść do jeepa i parę z niego już wyszło. I co? Weszło piętnaście osób? Pewnie, że weszło.
My bliskie spotkanie trzeciego stopnia z policją.
Z kilkoma policjantami właśnie.
I jak się okazuje, jest całkiem spoko.
Eee, zapytaliśmy ich, czy możemy sobie odpalić browara na ulicy. No bo nie znamy tutaj prawa, więc się zapytaliśmy. Najpierw nam powiedział, że tam, a my nie, nie, czy możemy na ulicy, czy będzie problem. A oni, że nie ma problemu, można spokojnie pić piwko na, na środku ulicy. Także idziemy teraz w poszukiwaniach jakiegoś sklepu. Natomiast już tu byliśmy wczoraj czy przedwczoraj. Już mamy jeden sklep obcykany. Tu widzę, że jest jakiś drugi, żółty. Ale idziemy się rozejrzeć, co tu jeszcze jest. To jest taka krótka ulica marketowa. Pewnie już kojarzycie, tam wcześniej za mną po lewej z mojej stronie jest ten A T M, z którego wybieraliśmy kaskę. Tutaj nam pan policjant pokazywał gdzieś, że jest bar. Chyba ten niebieski budynek, który tam jest w tle.
Coś takiego będą chciał pokazać.
Ale będziemy jeszcze szukać. Tutaj idą ci panowie policjanci, z którymi rozmawialiśmy. Niektórzy uzbrojeni w patyki, niektórzy uzbrojeni w strzelby, broń palną. Ciekawe, ciekawe, czy nie puścili się za nami w naszą stronę zobaczyć, czy nie będziemy robić rozróby. O, szachów jeszcze nie widziałem w Nepalu.
Dobra.
W ogóle w tym mieście nie ma, czy ta pani nie ma?
Nie, to nie o to chodzi. Chciałem kupić czapkę, ponieważ wszyscy tutaj biegają
Komando Cup.
w jakichś zielonych czapeczkach komando. I jakie jest moje, jakież, jakieś, jakież jest moje rozczarowanie, że to jedynie noszą policjanci tutaj w tym, w tym kraju.
W takim razie policjantów jest strasznie, strasznie dużo.
I zaczynają już od trzeciego roku życia. Wszystkie dzieci tutaj biegają w zielonych czapkach z napisem komando, zło, wyszywane złotą nicią.
Komando. Tak.
Ten chłopaczek też. Ja, ja podszedłem do gościa, piękną angielszczyzną powiedział, że no nie ma, że to tylko niebiescy noszą.
Tylko.
Podeszliśmy do pani, pani mi dała Jordany białe, czapki Jordana białe, białe, ale to nie jest komando.
No.
Ja z Nepalu muszę wyjechać tak jak Kevin z dwiema rzeczami. Czapką komando i dresem, i dresem Nepal.
To jest raz. Dres z napisem Nepal w kolorach nepalskich.
Hello.
Piękny. I ja jeszcze jedną rzecz mam, którą, z którą muszę wyjechać. To są flagi modlitewne. Najlepiej na takim sznureczku. To mi się po prostu marzyło zawsze, żeby mieć takie flagi.
Słuchajcie, chyba chłopak nam będzie zanosił czapki komando.
Tak?
No.
Pokaż nam, gdzie są?
Nie, biegnie. Na policję pobiegł.
<laughs> O kurde.
Może być kurwa grubo.
Czemu? Co ty mu powiedziałeś?
Nie, bo zapytałem pani. Pani powiedziała, zapytała drugiej, że nie ma. I że nie ma i tak dalej. I może dostaniemy czapki komando.
No, albo dostaniemy od czapki komando.
Albo w pierdol.
Zobaczymy. Nie wierzę. Młody ma dwie czapki komando.
Hmm?
Co ty gadasz?
Okej. Trzy.
To jest to? Trzy?
Trzy.
Młody gdzieś poleciał, z kimś pogadał, nie było go dwadzieścia sekund i nagle ma przybieg z trzema czapkami komando. A mówili wszyscy, że nie da się tu takich dostać. Młody pobiegł do policji i dostał trzy czapki.
Chodź tutaj. Cześć.
Cześć! Powiedział nawet po polsku chłopak.
Słuchajcie, yy, za dwie czapki pięćset ziko, nie?
Hi.
Tylko ja nie wiem.
Komando czapka. Proszę bardzo.
Jest komando?
Jest?
Jest komando? Przecież ten, jak chłopaki nas znajdą, to zobaczą, to przecież zbaranieją.
Bierzemy.
Okej. To oni mają, to oni mają chyba na tym posterunku wszystko.
Good job. Good job.
<laughs> Po prostu mają ten. A mundur można kupić? <laughs> Okej. Thank you. Thank you very much. Bardzo, tak, dwie.
Dwie wziąłeś?
Bardzo, bardzo, to jest, to jest dar narodu nepalskiego dla narodu polskiego.
Wspaniale. Zaraz ubieramy. Jak się to... Wspaniale. W końcu dostaliśmy czapki.
Piękna, piękna polarowa czapa.
A, ale będzie cieplutko.
Ale dokładnie, dziękujemy.
Mamy komando, misja spełniona. Thank you.
Misja pierwsza zakończona powodzeniem.
Zobaczyła turystów.
Bardzo się postarała.
Prawdopodobnie, prawdopodobnie dwu, dwóch, jedyn, dwóch jedynych turystów, którzy, którzy w tym kraju, w tym mieście w ogóle byli.
Poszły kontakty od razu.
Yy, chcieli załatwić temat. Pomogła nam załatwić
Najlepsze jest to, że młody pobiegł do policji, nie było go piętnaście sekund i przybiegł z dwoma czapkami.
komando.
<laughs> Komando.
Po prostu w tym momencie jak siądziemy na motor, to wiesz, jakim będziemy, jaką będziemy załogą? Motokomando. <laughs>
Motokomando. <laughs>
Nie, w ogóle fajnie, słuchajcie, no podejrzewam, że w Polsce
Bardzo fajnie. Tutaj ludzie są tak po prostu przyjaźni.
w Polsce byśmy po ryju dostali, jakbyśmy chcieli czapkę od policji.
No. A ile bierzesz? No to ja też. Słuchajcie, dwieście pięćdziesiąt rupii to jest, teraz sprawdziliśmy, osiem złotych czterdzieści trzy grosze. Więc bierzemy jeszcze tych czapek. Bierzemy komuś, komuś jako pamiątkę.
Jeszcze muszę narodowe czapki Nepalu kupić, ale tych kupię z pięć i gwarantuję, że jedną rozdam na rozdaniu, jak udostępnisz mój profil na yy, swoich mediach społecznościowych.
No. Wiesz, że to wejdzie za pół roku co najmniej.
Hej!
<laughs> Nie wytrzyma pół roku bez, bez oddania jej komuś. Ale tak, weźmiemy jeszcze po jednej czapeczce. Yy, tych narodowych też Paweł jest bardzo na nie zajarany. Tak bardzo jak ja na te flagi i razem jesteśmy tak samo zajarani na te dresy z napisem Nepal. Super są. Tutaj w ogóle dzieciaki e, chyba ze sportowych klas albo z jakichś szkół takich sportowych e, właśnie w takich różnych dresach chodzą. Super to wygląda.
Powiem wam, że naprawdę nie trzeba mówić po nepalsku, żeby <laughs> zamówić dwie czapki komando. Pani, jeszcze nie dostaliśmy towaru. Pani idzie na komisariat sama, słuchajcie, to są kurwa jaja.
Pani tam biegnie na komisariat. Patrzcie. A ona naprawdę biegnie na komisariat. Tam są ci policjanci, z którymi robiliśmy zdjęcie. Tam nie ma jakiegoś sklepu innego z ciuchami. Już bez sensu byłoby, jakby biegła do konkurencji.
Nie, po prostu słuchajcie, wszyscy, wszyscy na nas patrzą, jak siedzimy w czapkach policyjnych i pijemy browary.
No.
To jest przesrane.
To jest... Wyobraźcie sobie w Polsce.
O, obna...
Siedzi dwóch incognito, ale jednak z czapkami.
<laughs> Znaczy, byłbyś na YouTubie już dawno i na Facebooku.
I popijają browarka na środku ulicy.
I byłoby skandal.
Mm.
Ale najlepsze jest to, że wieś wcześniej, tam dwieście kilometrów do granicy z Chinami, goście niby chodzili z kijami, ale mieli taki posterunek, który był wyposażony, słuchajcie, tak jak naprawdę, nie wiem, klub strzelecki, klub, klub strzelecki, no patrz, no idzie z tymi, z tymi czapami, no bez jaj.
O kurde, no. Tyle broni w jednym miejscu to jeszcze nie widziałem.
Ale jest skitrane w siatce, patrz, skitrane w siatce.
A, skitrany. To jakiś może być, wiesz, nielegalny ten przemyt.
Towar.
<laughs> Nielegalny towar.
Bez kitu, ale to są jaja straszne, naprawdę.
No.
Cieszę się, że y, zapytaliśmy o to tutaj.
Nikomu nie może pokazać.
W Katmandu byłoby pewnie gorzej.
Mm.
Pani zadyszana.
Teraz zobaczycie, jaki będzie przejęcie towaru.
Przejęcie towaru. <laughs> A kasę dałeś?
Tak, popatrz, popatrz teraz tu, patrz tu.
Pięknie.
Ej, daj, daj tę kamerę.
Mamy czapki komando. Mamy dla siebie i dla kogoś jeszcze.
Może są dla ciebie, właśnie dla ciebie.
Może dla ciebie. Subskrybuj ten kanał.
Generalnie my mamy ruską opaleniznę, nie?
No.
Rolniczą tak zwaną.
Tak.
Dłonie, twarz i kawałek kostki, a tak to nic.
No.
Tak się czuję jak...
Albo zegarek jak ściągniesz, masz taki biały pasek.
Stać się na zegarek?
A widzisz jakiś zegarek na moich rękach? No, a twój nie działa. Nie naciskaj. O kurde. Cyfrowy.
Glow in the dark.
Tego to stać. A właśnie miałem pytać, bo nie widziałem wcześniej koszy, a taki...
Ja nie widziałem wcześniej turystów, ale spotkałem ciebie.
Mm.
<laughs>
Ale faktycznie, jeśli chodzi o turystów, to przez cały ten wyjazd jeździliśmy w takich terenach, że jedyne chyba kogo widzieliśmy, to w jeepie jakieś dwie białe osoby były.
Nie ma tu turystów. Teraz dzisiaj, ale jesteśmy tutaj dziesiąty dzień.
Dzisiaj, dziesiąty dzień. Nie, nie ma śladu jakiegokolwiek turysty.
Ale czy w nocy jest spoko?
Ale w, ale w nocy widać gwiazdy, bo nie ma zanieczyszczenia światłem, nie?
Tak, tak zwany smog świetlny nie występuje w miastach yy, nepalskich, ponieważ po prostu tu nie ma prądu.
Po, no. Bo nie ma miast. <laughs>
Nie ma prądu. <clears throat> Śpimy dzisiaj pośrodku niczego. Z angielskiego in the middle of nowhere.
Yes.
I yes!
Yes. Yes.
O kurde was.
Inside joke.
Nie no.
<laughs> Inside joke nie tłumaczymy.
Bo stracisz wszystkich followersów, zablokują ci kanał.
Nieprawda.
Eee, nie, fajne.
Przybyłoby ich wtedy.
<laughs> Nie, yy, naprawdę smog świetlny w tym mieście, w tym kraju nie istnieje.
<laughs> Teraz się zastanawiam, czy to nie jest patostream.
Tak.
Dobra, przerywamy ten patostream. <laughs> Ej, słuchajcie, <clears throat> robimy test, bo odkąd założyliśmy czapki, to nikt do nas nie, pod, nie podszedł, wszyscy trzymają strasznie duży dystans i nawet nie patrzą się dłużej niż dwie sekundy w naszą stronę.
Nikt do nas nie podszedł. Głowa na dół. A my nawet nie mamy kijów samobijów.
Nie mamy nic, ale może myślą, że jacyś Amerykańcy i no nie wiemy, co się dzieje.
Na tych, na...
Ściągamy czapkę, robimy test.
Na, wiesz co, na tych, na ym, praktykach w Nepalu.
No, Ameryka... <laughs> Amerykańcy na praktykach w Nepalu. Nie ma się co śmiać, bo tu jest baza wojskowa. A my teraz będziemy całkiem po ciemku jechać z młodym.
O kurde. No, a młody już pewnie najebany.
O nie, młody jest po prostu kierowca szacun, naprawdę.
Kierowca bombowca jest, naprawdę.
Hej! No to jesteśmy. All good?
All good. <laughs> Yes.
Fixed?
Tire ok?
Good.
Okay, tire okay.
No to zawijamy się z powrotem na naszą bazę noclegową. Szybko minęło. Fajnie było na mieście. Wróciłbym tu.
Na disco.
Na disco. Zatrzymaliśmy się. Co tu jest? Nie wiem, co to jest za sklep. Może z paliwem, bo są jakieś...
Bańki są.
Mm, paliwo.
Już?
Jest. Patrzcie, zobaczcie teraz, jak wygląda stacja benzynowa. Jakbyście tu byli sami, to byście w życiu nie powiedzieli, w życiu byście się nie dowiedzieli, gdzie zatankować.
Pamiętaj, że paliwo tutaj tankuje się ze sklepu.
Proszę. Tu jest gas station. Jedynie po zapachu. Można zrobić. Stacja benzynowa. Łatwo się kapnąć. Proszę bardzo. Stacja benzynowa. Welcome. Ma, fajną mają metodę.
Pani, pani, pani chyba powiedziała, żeby nie kręcić.
Je? Tak?
Mhm.
Okej. Fajną mają metodę dawkowania tego paliwa w butelkach. W butelkach litrowych, na przykład pięciolitrowych, półtora litrowych. No i na litry się sprzedaje, nie?
Wiesz, co jest najlepsze?
Co jest najlepsze?
Że sprzedawca ma czapkę komando.
Wielkie mi rzeczy. <laughs> Na pewno ma komando, bo to jest gas station, więc jest to istotne. Więc muszą tego pilnować. Ale tobie powiedzieli, że nie możesz nagrywać, bo nie miałeś czapki komando.
Ty, ale... Ty, ale wiesz, co ci powiem, ja sobie te dzióbki wstawię? Tam jedna iskra i słuchajcie, nie ma, <laughs> nie ma pół wioski.
No. B H P. Tu mamy speca B H P.
A.
Spec B H P approved.
Quality checked.
Quality check. Patrzcie, dziecko się bawi na środku drogi. Pyk, jakiś tam śmieć. Tu ktoś na motorku. Nic się nie stanie. U nas by wszyscy płakali. Że jak to? Ktoś potrąci dziecko. I tutaj ludzie o siebie dbają, jeżdżą tak, żeby nie rozjechać dziecka.
Pokażę wam jeszcze, jak to w nocy wygląda miasto. Jest takie fajne miasto, które prąd ma cały dzień, praktycznie całą dobę. O ile nie ma jakichś przerwach w do, przerw w dostawie, no to tutaj fajnie prąd cały dzień funkcjonuje. Sklepy się świecą. Fajny vibe, bardzo fajny vibe w tym mieście jest. A tu jeszcze mamy sklepy z ciuchami, sklepy z butami. Hi. Patrzcie, jakie fajne schody. I cyk, na balkonik. Po mojej prawej panowie policjanci ze strzelbami, a ja w czapce komando. Słuchajcie, my tu już mamy takie wtyki z policją. Wchodzisz, przechodzisz, oni ci od razu hi, hi. Jesteśmy ustawieni już w tej wiosce.
Piesiołek, z piesiołkami też mamy w tym.
Z piesiołkami też mamy wtyki, patrzcie, jaki piesiołek idzie. A tutaj ekstra fuel tank. <laughs> Super fuel.
Super fuel, yes? Rocket fuel.
Rocket fuel.
Rocket Fuel zaleję, żeby nie brakowało mi paliwa.
Uh, we go to Mars with this?
<laughs> Raket!
Mars?
Generator.
Mount Everest?
Jak to pierdyknie.
Jak to jebnie?
Sir, let's go.
Let's go! Jedziemy.
Okay, let's go.
Okay, let's go.
Raket, go!
Rocket go. Sir, one minute.
Okej, no problem.
No problem. This is adventure.
Yes.
<laughs> Ty, ale co, wrzucamy... Y, że...
Wrzucamy gaz i jedziemy?
Nie no, bierzemy paliwo i jedziemy.
All good?
All good.
Good. Business.
<laughs> No.
Local what?
Local Raksi, local alcohol.
Rocks, a moonshine, moonshine, Raksi.
Ah, Roxy.
Raksi.
Lo strong, local Raksi strong?
Local, local Roxy.
Good?
Good.
You like Raksi? Or beer? What do you like?
<laughs> Both.
Beer? You like beer or Raksi?
Same, same.
Same,
<laughs>
Same, they're good.
same. <laughs>
Uh,
Załatwiamy właśnie lokalny alkohol, taki, którego pewnie nam by było ciężko dostać.
ल दिदी आउँछ।
Aczkolwiek nam nie jest
Okay, let's go.
And uh,
nic ciężko dostać. Załatwiliśmy lokalny alkohol.
Raksi.
Raksi.
Raksi, Nepali Raksi, local.
Ciężko dostępny. Nepali Raksi.
Ona jest z wodą rozcieńczona od razu.
Gotowy drink do picia.
E, o kurde, ale tutaj dobrze gra, patrz. O ja pierdolę papier.
Uuu.
Raksi, Raksi.
Raksi lover.
Raksi. Szukamy zjazdu do naszej miejscówki.
Jeszcze jeden.
It was on the left, I think.
Yes.
Nice. Offroad. Patrzcie. Wcale nie spadamy do dziury.
Zjeżdżamy teraz na offroad. Stromo fest, nie?
No jest.
No to jest przegóry.
Ale to tak nie wyglądało.
No to nie tu chyba.
Okej.
Good.
Thank you.
Thank you, you're the boss.
Boss.
Best driver. Dzisiaj śpimy. Uuu, zim, zimniutko, no.
No rzeźko, nie?